Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie znowu akumulatorowa okrzesywarka firmy Parkside. Tym razem w tym filmie pokażę, jak ją zmontować po zakupie, po wyjęciu z pudełka tych wszystkich elementów. Jest oczywiście instrukcja obsługi, ja Wam polecam przeczytać tą instrukcję obsługi. Jest w kilku językach, oczywiście w języku polskim, więc warto sobie przeczytać tą instrukcję obsługi, chociaż wiem, że wiele osób nie lubi czytać instrukcji obsługi, tym bardziej osoby, które miały podobny sprzęt, ale zawsze warto chwileczkę sobie poświęcić i poczytać, niż sobie zrobić krzywdę albo po prostu maszynę popsuć, jeżeli byśmy coś nie tak zrobili. Tym bardziej osoby, które nigdy przedtem takiej maszyny nie miały. Dlatego to jest bardzo dobra rzecz. Więc to polecam najpierw przeczytać na spokojnie instrukcję obsługi, a potem, tak jak widzicie, tutaj z kilku elementów się składa. Ja za chwileczkę to wszystko wyjmę, omówię, powiem, jak to wszystko zmontować. No dobra, to do dzieła. No dobra, teraz Wam pokażę, co jest w komplecie razem z maszyną, żeby ją zmontować do pracy. W komplecie oczywiście mamy w gratisie olej. sto mililitrów to jest napisane. Tu jest miarka, tu pisze sto mililitrów, ale wydaje mi się, że tego oleju musiało być o wiele więcej, czyli gdzieś tutaj do górnej poziomu. Dla mnie ten olej, mimo tego, że dostałem w gratisie, bardzo nieszczęśliwy, bo tutaj nie było do końca dokręcone i on przy takiej pozycji tutaj po prostu wyciekło, tak jak Wam pokazywałem, w karton mi zalało, zalało mi te wszystkie inne elementy, więc no fajnie, że dali w gratisie, ale <laughs> szkoda, że ktoś nie zakręcił tego do końca. Teraz, żeby dozować, to tutaj trzeba ten dzióbek uciąć i wtedy dopiero przewracamy i dozujemy, więc no dobra, tak to wygląda. Teraz tak, tutaj mamy osłonę łańcucha, no taka standardowa. To później, żeby zabezpieczyć, żeby po prostu ten łańcuch tam gdzieś nam nie uszkodził czegoś, więc taka osłona do łańcucha.
Tu mamy taki zaczep, chyba to jest ten zaczep, który tam mocujemy. Dobra, to później pokażę, jak to się zamocować. No jest prowadnica. No tutaj w tej maszynie jest to nazywane, że nie jest to prowadnica, tylko dokładnie jest to miecz. Tak to w tego typu maszynie się nazywa. Z ciekawostek powiem Wam, że tam jest napisane, że powinno się go do ośmiu godzin pracy tej maszyny w ten sposób, a później obrócić, żeby równomiernie się zużywał. Tutaj z ciekawostek, zobaczcie, tu jest wkręt. O, widzicie? I to można odkręcić i można przełożyć później na drugą stronę. To jest też otwór. Eee, no, firmowy, Parkside. I oprócz tego musi być łańcuch. No i powiem Wam, że jest łańcuch. Eee, nie wiem, co to za producent. Nie jest to ten znany producent łańcuchów. Najważniejsze, że jest nowy, że jest w komplecie i tak dalej. No dobra, tutaj znajduje się cała głowica tego silnika elektrycznego, który znajduje się w środku. Maszyna, z tego co tutaj jest napisane, jest bardzo głośna, dziewięćdziesiąt dziewięć decybeli hałasu. No, jak na tego typu maszynę może nie jest głośna. No wiadomo, nie będziemy tą maszyną pracować w pomieszczeniu, tylko na zewnątrz. Tutaj jest regulacja. Tutaj po naciśnięciu możemy regulować do kąta czterdzieści pięć stopni. No tak jak Wam pokazuję, to tak może słabo wygląda. Jak to już będzie, będę pracował tą maszyną, to wtedy Wam dokładnie pokażę. Ale regulacja jest kąta pochylenia właśnie. Tutaj w tym miejscu mamy koreczek do wlewu właśnie tego oleju do smarowania łańcucha. Musi być to olej tak zwany biodegradalny, czyli bezpieczny dla środowiska. No i tak to wygląda. I powiem Wam, że ten koreczek, o, tak to wygląda. No, to tutaj szybko się pewno urwie, bo widzicie, jak odkręcamy, no to to jest w środku, a to się kręci, więc to długo nam nie pożyje na pewno. E, tutaj jest okienko, okienko poziomu właśnie tego oleju, więc no, pomyśleli nawet o tym. Fajnie, że jest okienko poziomu nalania. E, powiem Wam szczerze, że nie czytałem w instrukcji, czy ten olej może być cały czas tutaj w tym zbiorniczku, czy trzeba po prostu po każdej pracy takiej maszyny wylać. Z doświadczenia wiem, że w piłach czasami jest tego typu właśnie, że jak się zostawi na dłuższy czas, to tam jakaś uszczelka walnie i ten olej wycieka. I później teraz niektórzy producenci się przed takimi awariami bronią w ten sposób, że jest napisane, że nalewać tylko przed pracą maszyny, żeby nie trzymać w środku właśnie tego oleju. Jak tutaj jest, nie wiem, dokładnie tej instrukcji nie czytałem, nie znalazłem tego. Możliwe, że jest tak samo. Eee... Powiem tak, nie będę tutaj omawiał wszystkich elementów tej maszyny, bo to jest bez sensu. Pokażę Wam tylko, jak to zmontować. Eee... Jest w instrukcji obsługi każdy element, jak to tam się nazywa, no. Jestem amatorem tego typu sprzętu, nie jestem tam jakimś fachowcem, że będę Wam mówił, jaka tutaj każdy jakiś element, co to jest, jak to się tam nazywa. Jest to wszystko opisane dokładnie w instrukcji obsługi. Jak ktoś sobie tą maszynę kupi, no to po prostu najważniejsze teraz dla mnie jest zmontowanie tego. No dobra, przed pracą warto sobie skołować jakąś szmatkę, żeby ręce później wytrzeć, bo łańcuch wiadomo jest w oleju. E, dobra, tu mamy nakrętkę. To jest tak zwana nakrętka motylkowa, wykonana z plastiku. Najpierw musimy tą całą osłonę zdjąć, czyli odkręcamy w prawą, zakręcamy, tak jak teraz, a odkręcamy w przeciwnym ruchu wskazówek zegara w lewą stronę. Ok, tak to wygląda. Tutaj musimy założyć łańcuch. Tak to wszystko wygląda, dobra. Aha. Nie widzę tu żadnej śruby naciągającej łańcuch, więc wygląda na to, że tutaj ten element, ten plastikowy, ta nakrętka e, służy właśnie do naciągnięcia zarazem łańcucha. Dobra, prowadnica. Hmm. Z tego, co tam wyczytałem w instrukcji obsługi, e, co jakiś czas tą prowadnicę trzeba przełożyć w drugą stronę, żeby ona równomiernie się e, zużywała. To tam jest nazywane, ja to nazywam prowadnicą, a tam jest to napisane, że jest to właśnie miecz. Miecz właśnie tej okrzesywarki. Z ciekawostek zobaczcie, tutaj mamy taki element, tu jest śruba, wkręt. Możemy po prostu przełożyć to na drugą stronę. Tak to jest wszystko tutaj, zobaczcie, tu jest nawet pokazane, w którą stronę ma ten łańcuch się kręcić, bo najważniejsza rzecz, żeby ten łańcuch się przemieszczał w odpowiednią stronę. Taka mała przymiarka. Aha, tak to będzie. Dobra. Teraz łańcuch. Łańcuch oczywiście jest w oleju, więc łapki sobie pobrudzimy. I teraz Tutaj na każdym łańcuchu jest zawsze taka strzałka, w którą stronę on ma się przemieszczać. Łatwiej mi będzie, powiem Wam, najpierw założyć na ten miecz. Chociaż w instrukcji obsługi pisze, że najpierw trzeba tu nałożyć, a potem... Dobra. Ok. Dobra. I teraz ważna rzecz. Pokazuję już i objaśniam. Tutaj na prowadnicy jest dokładnie narysowane, jak ten łańcuch, w którą stronę ma się kręcić. Zobaczcie, jak patrzycie, nie wiem, nie. Chciałem Wam pokazać, a nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj jest właśnie dokładnie narysowany ząbek tego łańcucha, w którą stronę ma dokładnie się kręcić, bo przy zakładaniu łańcucha właśnie to jest bardzo ważne, żeby w odpowiednią stronę założyć. Dobra, i teraz tak, teraz z powrotem. Powiem Wam, źle mi się robi, robiąc, a pokazując, żeby po prostu... Ok. I teraz tą nakrętką motylkową w prawą stronę. O. Jeszcze raz. Najlepiej powiem Wam, że to tak regulować, że złapać za ten miecz w dół, żeby cała maszyna była skierowana w dół i tyle chwili przykręcać. O, o, już jest lepiej. Teraz już jest dobrze. Czyli żeby naciągnąć dobrze łańcuch, łapiemy właśnie w ten sposób za miecz i wtedy tą śrubą regulacyjną dokręcamy. Bo tak jak to leżało na stole, to widzieliście, że był, no niestety był za duży luz, więc tak zawsze to trzeba robić. Dobra. Ok. Wiadomo, co jakiś czas trzeba regulować ten naciąg tego łańcucha. I teraz tak, sprawdzamy, czy jest wszystko ok. Druga rzecz, musimy tą maszynę, żeby wiedzieć, że mamy w dobrą stronę właśnie ten łańcuch, zrobić tak, jak będziemy nią pracować, więc ona musi być w ten sposób. Zobaczcie, tu, tak. I wtedy patrzymy Tu na prowadnicy oczywiście jest ten ząbek łańcucha narysowany, ale za jakiś czas jak ta maszyna popracuje, no to wiadomo, ten ząbek nam się zetrze, więc musimy zapamiętać dokładnie. Ale w ten sposób łańcuch się przesuwa do przodu, od góry do dołu, od góry do dołu. I na łańcuchu zawsze tutaj jest strzałka, w którą stronę ma pracować. No dobra, jeżeli chodzi o założenie łańcucha, naciągnięcie to jest gotowe. Teraz pozostaje mi tylko zamocowanie tej głowicy do reszty elementów. Teraz oczywiście, jak już mamy to gotowe, to tą osłonę sobie założymy w ten sposób, żeby tutaj tymi zębami właśnie łańcucha nic nie skaleczyć sobie. Więc osłonę zakładamy. No dobra. To jest najdłuższy element, ale zarazem najlżejszy. Tutaj znajduje się właśnie ten pasek do założenia na ramię później, żeby było łatwiej tą maszynę trzymać. Tutaj jest włącznik. Włączamy w ten sposób, że musimy najpierw tą dźwigienkę do przodu i następnie tu nacisnąć. Maszyna nie ma oczywiście tego ciągłej pracy, czyli musimy cały czas trzymać ręką, nie ma czegoś takiego, że sobie zablokujemy. To jest właśnie w związku z bezpieczeństwem, czyli tak, to najpierw do przodu, potem to i tego. W tej chwili nie mam akumulatora włożonego, tutaj jest kluczyk yy, i tak dalej. Dobra. Dobra, i teraz tak. Yy. O, tutaj muszę tą rączkę założyć. Zobaczcie, tutaj jest taka rączka. Najpierw to trzeba odkręcić. Ok. Ta rączka musi być w ten sposób. Ok. Tą śrubę wkładam tu. I następnie OK.
To oczywiście tą rączkę mamy regulowaną. Ona musi być oczywiście od góry, czyli tak jak maszynę trzymamy w ten sposób tutaj, czyli ta górna część tutaj, to rączka musi być tu. Dobra, tutaj sobie w odpowiedni sposób, o, zobaczcie, tak, to jest proste, dobra. I teraz pozostaje założyć właśnie głowicę właśnie z tym silnikiem. I tutaj mamy taki plastik z takim ząbkiem. I teraz trzeba zobaczyć dokładnie. Ok. No i zakręcamy ten pierścień. Ok. I gotowe. Tak jak było widać, jeżeli chodzi o zmontowanie tego, jest dziecinnie proste. Najwięcej problemów sprawia ten łańcuch. I na sam koniec oczywiście zakładamy, ale to już przed samą pracą. Dobra, mała próba w domu? Może. Dobra, najpierw trzeba zdjąć osłonę. Działa maszyna. dwa i pół tysiąca obrotów na minutę. Dobra, nie będę się bawił. Przetestujemy ją w terenie. Ale głupio by było pojechać w teren i nie wiedzieć, czy maszyna w ogóle działa, więc... No dobra, to jest gotowe. Później, jeżeli chodzi... Tutaj mamy... Tu odblokowujemy i wysuwamy na odpowiednią długość. Dobra. No dobra, jeszcze jedna rzecz. Pokazywałem, że jest tu kluczyk w tym miejscu, taki imbusowy wkładany, zobaczcie, tutaj. No i do czego ten kluczyk jest? Pierwsza rzecz, jaka by się nasunęła, że jest to kluczyk do regulacji naciągu łańcucha. No nie, bo akurat ten łańcuch się reguluje za pomocą tej plastikowej nakrętki. Ten kluczyk nie jest też tutaj do tej rączki, gdzie trzymamy tą maszynę, bo tutaj jest na motylka takiego, widzicie? Ale tutaj mamy na ramię pasek I tutaj właśnie jest blokada, w zależności jak tutaj mamy ustawione. Powiem tak, w zależności czy ktoś jest jakiś mały karakan, czy jakiś duży dryblas, to można sobie za pomocą tego kluczyka imbusowego odkręcić tutaj tą blokadę i przesunąć w górę, w dół, w zależności jak komu tam będzie pasowało. Ja na razie tego nie ruszam, bo muszę się przymierzyć w terenie i dopiero wtedy stwierdzić, czy jest to dobrze ustawione, czy nie. Więc kluczyk wędruje tutaj w swoje miejsce, ale powiem Wam szczerze, że teraz to się trzyma, bo tu jest ten, ale jak taki kluczyk wyciągniemy z kilka razy, no to na pewno go szybko zgubimy, więc w terenie lepiej sobie taki kluczyk gdzieś schować do kieszeni, do plecaka, w zależności co tam będziecie mieli ze sobą. Bo wiadomo, ten kluczyk służy do tego, żeby raz do danej osoby to ustawić. Jeżeli tylko sami będziemy tą maszyną pracować, to raz to ustawimy i ok. A jak zgubimy kluczyk, no to później jakbyśmy chcieli coś przestawić, no to trzeba będzie wykorzystać jakiś inny zestaw kluczy imbusowych. Nawet nie wiem, jaki to jest rozmiar tego kluczyka. To taka ciekawostka, jeżeli chodzi o ten kluczyk, bo <laughs> teraz mi się tak skojarzyło, mówiłem, to jest kluczyk, a nie powiedziałem, do czego on jest ogólnie. Dobra, tak się odbywa ładowanie. Wkładamy wtyczkę do gniazdka. Zapala się czerwona dioda, czyli jest proces ładowania. Jak się zakończy proces ładowania, zapali się na zielono. Na razie się ładuje, więc czerwona dioda się świeci. No a tak wygląda to, jak już się akumulator naładuje. Akumulator dwa amperogodziny, czas ładowania czterdzieści trzy minuty na tej ładowarce o mocy sześćdziesięciu pięciu watów, z tego co producent podaje. Z tego względu, że tego typu sprzęt jest bardzo przydatny, chociaż bardzo rzadko się go używa. Wiele osób zapewne chciałoby kupić taką maszynę, ale powie, no nie ma miejsca, żeby to gdzieś położyć, więc jeszcze Wam pokazuję. Pokazywałem to w poprzednim filmie, ale osoby, które może nie widziały poprzedniego filmu, zobaczcie, tak sobie tutaj zamocowałem. Tutaj jest taki kątowy, właśnie taka półeczka. No i zobaczcie, tutaj głowica spoczywa w tym miejscu. Tutaj jest kolejny hak, gdzie po środku trzyma tą maszynę. No i tutaj w tym miejscu jest kolejny hak, trzeci. Maszyna nie jest ciężka, więc na trzech hakach bez problemu sobie wisi. I w ten sposób, można powiedzieć, nie będzie mi przeszkadzać. No i może sobie cały rok tutaj spoczywać bezproblemowo. Jeżeli maszyna Wam się spodobała, to łapka w górę, będę wiedział, że było warto pokazać, jak ją zmontować, przygotować do pracy. I zapraszam Was już na kolejny film, ostatni o tej maszynie, w którym pokażę, jak ta maszyna pracuje w terenie. No i później jak ją przetestuję w terenie, no to zrobię takie małe podsumowanie, czy jest warta zakupu. Na pewno znajdą się i plusy, i minusy pracy tej maszyny, ale na razie nic więcej nie mogę na ten temat powiedzieć, bo jeszcze jej nie testowałem.
Jeżeli maszynka Wam się spodobała, to łapka w górę, będę wiedział, że było warto ją pokazać. E, dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach, które niebawem się pojawią. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia, cześć.